Rozmowy z terapeutą.
Dobry wieczór, witam Państwa. Magdalena Sitek przed mikrofonem. To, co dzieje się, proszę Państwa, w ostatnich tygodniach powoduje u nas ogromny niepokój. Sytuacja za wschodnią granicą sprawia, że zaczynamy bać się o siebie, ale także o naszych bliskich. W regionie pojawili się uchodźcy, którzy z traumą stresu i pourazowego, i stresu wojennego muszą się teraz mierzyć, a my wraz z nimi. Ostatnie 2 lata to także czas pandemii, czas, który był bardzo mocno nacechowany stresem i niepokojem. I to właśnie o stresie, który nieprzerwanie towarzyszy nam od ponad 24 miesięcy, będziemy rozmawiać dziś w rozmowach z terapeutą. Czym jest stres, skąd się bierze i jak możemy sobie z nim radzić, a do czego stres nieleczony może doprowadzić. O tym wszystkim już za chwilę zapraszam. Gościem rozmów z terapeutą jest dzisiaj dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta, pedagog, doradca rodziny. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam panią redaktor, witam państwa.
Panie doktorze, w trudnych czasach przyszło nam żyć.
Tak, no czasy rzeczywiście są trudne, tak jak pani redaktor powiedziała. Najpierw wielomiesięczny stres spowodowany pandemią, a w tej chwili tym, co dzieje się za wschodnią granicą Polski.
Czy możemy powiedzieć, czym jest stres? Jest taka definicja tego niepokoju, który nam towarzyszy?
Tak, no najogólniej można powiedzieć, że stres jest taką naturalną reakcją biologiczną każdego organizmu, czyli jest takim normalnym fizjologicznym zjawiskiem, no, który jest związany z procesami życia. I stres towarzyszy każdemu z nas, jest, tak jak powiedziałem, naturalną reakcją na codzienne wyzwania, życiowe zmiany, zarówno negatywne, jak i pozytywne. W ogóle stres jest nam potrzebny, bo stres działa na nas mobilizująco, więc na przykład przed jakimiś ważnymi wydarzeniami w naszym życiu, typu egzamin i tym podobne, no stres pomaga nam, pozwala nam się mobilizować i przechodzić przez te trudne sytuacje w naszym życiu.
Aktorzy często mówią, że przed wyjściem na scenę mają taki stres, który jest mobilizujący i dzięki temu mogą pięknie odegrać swoje role. To im pomaga.
Tak, stres jest dla nas korzystny pod warunkiem, że nie będzie zbyt nasilony, że jego nasilenie będzie adekwatne do bodźca, który go wywołuje, bo gdy będzie zbyt nasilony, no to wtedy nas po prostu będzie paraliżował.
A no właśnie, może do destrukcji doprowadzać. Takiego stresu nie chcemy. Ten jest niedobry.
Tak, takiego starajmy się unikać.
Kiedy jesteśmy narażeni na stres? To pytanie wydaje się pytaniem, które już zawiera w sobie odpowiedź, bo wiadomo, że jeżeli ktoś nas denerwuje albo dzieje się coś złego, tak jak chociażby teraz za wschodnią granicą, no to ten stres jest nieodłączny.
Tak, a więc no, pierwszy taki czynnik, który powoduje u nas stres, to wtedy, kiedy Czujemy się wystawieni na postawę toczących się zdarzeń i nie mamy możliwości ich kontrolowania, tak jak to się dzieje w tej chwili za naszą wschodnią granicą, a więc to są sytuacje, które powodują dosyć duży stres u ludzi. Natomiast druga sytuacja to jest wtedy, kiedy jesteśmy narażeni na częste konflikty interpersonalne z innymi ludźmi, na przykład w przypadku niektórych zawodów, które polegają na częstym kontakcie interpersonalnym z innymi ludźmi, na przykład nauczyciel, lekarz i tym podobne.
Powiedzieliśmy parę chwil temu o tym, że stres może być mobilizujący, może nam dodawać takiej potrzebnej energii przed ważnym egzaminem, przed wyjściem na scenę w przypadku aktorów. Ale z drugiej strony może być tak niedobry dla naszego organizmu, tak wyniszczający, że rodzi się pytanie, czy ten stres jest nam potrzebny, bo aktor by sobie pewnie poradził bez stresu i też by rolę odegrał.
Tak, ten stres jest wszechobecny w naszym życiu, choć zazwyczaj tego stresu się boimy. Chcielibyśmy go często uniknąć, ale z drugiej strony bez tego stresu trudno byłoby nam funkcjonować, bo musielibyśmy żyć bez dopływu bodźców, musielibyśmy żyć bez kontaktu z innymi ludźmi, ale też bez angażowania się w rozmaite działania. Więc mimo, że ten stres obecnie jest bardzo nasilony, te wiele miesięcy pandemii i ta wojna na Ukrainie, to nie jest on wytworem współczesności. Trzeba tutaj też powiedzieć, że ten stres towarzyszy człowiekowi tak naprawdę od zawsze. Jednak dopiero współcześni ludzie zaczęli to zjawisko badać i opisywać. Natomiast ludzie od zawsze doświadczali skutków stresu, jednak często nie znali jego przyczyn i nie wiedzieli, jak sobie z nim radzić.
Nie potrafili go po prostu nazwać też i stąd te problemy z radzeniem sobie. Czy stres ma jakieś elementy składowe? Można go w ogóle rozłożyć na jakieś czynniki pierwsze? O tym powiemy już za chwilę. Ja przypominam, że naszym gościem jest dzisiaj dr Sylwester Bębas. Stres, zagadnienie, nad którym się dzisiaj, panie doktorze, pochylamy. Przypominam, dr Sylwester Bębas, pedagog, psychoterapeuta, doradca rodziny w naszym radiowym studiu. Rozłożymy stres na elementy jakieś składowe. Jest to możliwe?
Tak, jest to możliwe. Stres jest właśnie procesem, w którym zawsze można wyróżnić takie cztery elementy składowe. Zawsze musi występować jakiś czynnik, który ten stres wywołuje. Może być nim czynnik zewnętrzny lub wewnętrzny. Stres też wywołuje proces oceny działającego czynnika, więc jego efektem jest zakwalifikowanie działającego czynnika jako zagrażającego nam, szkodliwego neutralnego, ale czasem przyjaznego dla osoby, dla organizmu. No, stres zawsze wywołuje reakcję stresową i następuje proces zmagania się ze stresem. Ma to miejsce oczywiście w przypadku, kiedy działający czynnik zostanie oceniony jako ten, który jest stresujący.
Stresory. Czy możemy jakieś konkretne wyróżnić?
Tak, no wyróżniamy takie trzy zasadnicze stresory. Te stresory mogą być fizyczne, czyli na przykład hałas, gorąco, zimno, wahania temperatury, zmiany ciśnienia powietrza, głód, infekcje, urazy fizyczne, ciężka fizyczna praca, długotrwałe prowadzenie samochodu na przykład, czy nadmiar bodźców, ale także wiele innych. No mamy też stresory psychiczne, na przykład obawa, że nie sprostamy jakimś postawionym zadaniom, nadmierne obciążenie zadaniami, czy czasem też w drugą stronę niedociążenie zadaniami, czy brak samodzielności, brak czasu, pośpiech, a także utrata kontroli. No i stresory społeczne, czyli te, z którymi się w tej chwili mierzymy, a więc na przykład konflikty, wojny, izolacja, z którą mieliśmy do czynienia przez ten czas pandemii, ale także strata bliskich osób, czy mobbing, czy wiele innych.
Możemy powiedzieć, że jest stres fizjologiczny i stres psychologiczny. To zostało stwierdzone, nazwane. Czym one się różnią, te stresy?
Tak, stres fizjologiczny najogólniej można by powiedzieć, że jest to taki zespół ogólnych zmian przystosowawczych, czyli jako taka reakcja na nowy czynnik, który pojawia się w naszym organizmie i w jego otoczeniu. A więc tutaj przejawia się to na przykład wzmożeniem procesów przemiany materii, wzrostem ciśnienia krwi, tętna, wzrostem poziomu cukru we krwi, ciepłoty ciała, podniesieniem krzepliwości krwi. Natomiast stres psychologiczny jest zmianą, która występuje w psychologicznych mechanizmach regulacyjnych i czynnościach pod wpływem różnego rodzaju sytuacji trudnych, takich jak ta obecna.
A ta sytuacja jest chyba jedną z najtrudniejszych, jakie w ostatnim czasie przeżywamy. Już zapominamy pomału o pandemii. Teraz wojna i ten niepokój, co będzie dalej, najbardziej nas stresują. Jakich rodzajów stresu doświadczamy jako ludzie?
Tak, no możemy powiedzieć, że są takie dwa zasadnicze rodzaje stresów. Pierwszy jest to stres chroniczny, czyli taki stres przewlekły.
Bardzo niedobry, podejrzewam.
Bardzo niedobry. Tak, on może być wywołany różnymi czynnikami, codziennymi trudnościami, z którymi się mierzymy, różnymi dolegliwościami, kłopotami, których jest bardzo dużo i które wywołują różne stany napięcia u nas. Natomiast drugi rodzaj stresu to jest stres, który wywołany jest sytuacjami traumatycznymi, takimi jak ta właśnie na Ukrainie i wtedy ten stres pojawia się nagle, no i często wywołuje przerażenie i poczucie paniki. No wszyscy pamiętamy, co działo się 2 lata temu, kiedy wybuchła pandemia, kiedy ludzie przerażeni wykupywali wszystko, czy większość artykułów ze sklepów.
Sylwester Bębas, pedagog, psychoterapeuta, doradca rodziny, dziś w rozmowach z terapeutą. Powracamy, proszę Państwa, do rozmowy. Przypominam, dr Sylwester Bębas, psychoterapeuta, pedagog, doradca rodziny, o stresie. Panie doktorze, rozmawiamy. Sporo już powiedzieliśmy o tych stresorach, o tym, że są różne rodzaje stresu. A jakie są źródła stresu? Można je wymienić?
Tak, no możemy tutaj podać kilka źródeł stresu, na przykład brak jasności co do celów i oczekiwań wobec danego człowieka oraz sytuacja, w której na przykład ktoś zmuszony jest wykonywać coś, czego bardzo nie lubi albo czego nie chce robić. No też takimi stresorami, źródłami stresu są te stosunki interpersonalne, o których już powiedziałem, ale też czynniki, które wpływają na nasz rozwój zawodowy, czyli na przykład niepewność co do pracy, obawy o jej utratę i tak dalej, ale także czynniki, które wynikają ze struktury czy klimatu miejsca, w którym pracujemy.
Stresujemy się właśnie w różnych sytuacjach. Stresujemy się w relacjach partnerskich, w relacjach z dziećmi, z rodzicami, ale to, co wysuwa się na plan pierwszy, to bardzo często stres, który spowodowany jest pracą, w którą się angażujemy i miejscem generalnie pracy. Jakie są przyczyny stresu w pracy? Dlaczego tak bardzo to właśnie praca zawodowa nas stresuje?
Praca zawodowa nas stresuje, bo ona odgrywa ważną rolę w naszym życiu, a więc tutaj tymi stresorami przyczyn stresu w pracy jest wiele, na przykład przeciążenie pracą. Więc wtedy, kiedy mamy za dużo zadań do wykonania, wtedy odczuwamy silny stres. No też rozwój techniki jest źródłem stresu w pracy, bo ludzie muszą dostosować swoje metody pracy, sprzęt do rozwoju techniki, do rozwoju elektroniki i tak dalej. Często starsi ludzie mają z tym problemy, jest to dosyć stresujące dla nich, ale też w pracy na przykład takim czynnikiem stresującym jest praca zmianowa. I tutaj badania pokazują, że ona niekorzystnie wpływa na nasze zdrowie. Nawet badania, które były przeprowadzone wśród osób pracujących na zmiany, wykazały, że takie osoby są czterokrotnie częściej narażone na przykład na nadciśnienie tętnicze czy inne choroby. Więc w pracy też stresuje nasz pośpiech, terminy, też wydłużony czas pracy. Musimy szefowie, tak?
Szefowie.
A więc też złe warunki pracy, ale też taka sytuacja, kiedy ktoś pracuje tylko dla pieniędzy, kiedy ta praca nie sprawia mu jakiejś większej satysfakcji, no ale też niskie wynagrodzenie, no i też paradoksalnie podróże i wyjazdy służbowe, jeżeli są zbyt częste, no to są źródłem stresu.
Wcale tych czynników tak mało nie jest. Powiedział pan, panie doktorze, o tym, że chociażby praca zmianowa może wpływać na pogorszenie stanu zdrowia, na nadciśnienie, różne kłopoty chociażby z sercem. No i płynnie przechodzimy do kolejnego zagadnienia, czyli do skutków nadmiernego stresu. Kiedy rozmawiam z lekarzami w czasie dla zdrowia, to w zasadzie ten stres przejawia się wszędzie jako taki czynnik, który wpływa na wszystkie choroby, od zawałów poczynając poprzez choroby nowotworowe.
Tak, rzeczywiście ten stres bardzo mocno oddziałuje na nasz organizm, także pod względem zdrowotnym, a więc tutaj najpierw może o skutkach stresu w sferze poznawczej. No jeżeli doświadczamy zbyt dużego stresu, zbyt długiego, no to obniża się koncentracja, spada nasze rozproszenie uwagi, zmniejsza się również zdolność obserwacji, no też pogarsza się nasze myślenie, czyli tracimy taką umiejętność adekwatnej oceny sytuacji. No i też zaczynamy mieć problemy z myśleniem. Zmniejsza się też nasza kreatywność, bardziej jesteśmy rozproszeni, pogarsza się nasza pamięć czy szybkość reakcji. No tutaj jeżeli chodzi o te zdrowotne skutki, no to tutaj takie najistotniejsze obszary, gdzie ten stres oddziałuje, to jest układ krążenia, na przykład nadciśnienie, choroba niedokrwienna serca czy udary mózgu, ale też układ pokarmowy, na przykład choroba wrzodowa, ale też sfera psychiczna przede wszystkim, prawda, więc depresje, nerwice lękowe, zaburzenia snu czy zaburzenia zachowania. To są te obszary, gdzie stres dosyć mocno oddziałuje. No i też układ immunologiczny, alergie, infekcje czy nowotwory, a więc ten stres działa na wiele obszarów naszego życia, więc i na zdolności umysłowe, i na nasze emocje, i na nasze zdrowie, i na nasze zachowanie.
Trzeba przyznać, że lista jest bardzo długa, dlatego teraz zrobimy pauzę, chwilę odpoczniemy od rozmowy o stresie i za parę chwil powrócimy. Dr Sylwester Bębas, pedagog, psychoterapeuta, doradca rodziny, dziś gościem rozmów z terapeutą. Tak jak wiedzą już Państwo doskonale, rozmawiamy dzisiaj o stresie. Panie doktorze, jakie są formy zmian zachowania ludzi pod wpływem stresu?
Te zmiany zachowania człowieka pod wpływem stresu mogą przybierać różne formy, czyli na przykład może wystąpić takie lękowe zahamowanie działania. Pojawia się też gniew, który może być wyrażany poprzez agresję. No, pojawia się też regresja, czyli zastosowanie takich technik rozwiązywania problemów, które charakterystyczne są dla wcześniejszych stadiów rozwojowych człowieka. No też często mamy do czynienia z fiksacją, czyli zatrzymanie się jak gdyby i powtarzanie pewnego schematu postępowania, mimo że nie widzimy jego skuteczności, tej skuteczności nie ma. No i wywoływanie podczas doświadczenia silnego stresu objawów już przebytych chorób psychicznych lub chorób nerwowych, a więc to, co się dzieje w tej chwili, ten silny stres, no to szczególnie oddziałuje na ludzi, którzy borykają się z różnymi chorobami psychicznymi czy nerwowymi. Więc oni szczególnie są narażeni teraz na ten stres i na jego skutki.
Trzeba przyznać, panie doktorze, że skutki nadmiernego stresu, mówiąc krótko, mogą być opłakane. Co zatem robić, by minimalizować te skutki na skutek stresu?
Tak, no możemy na szczęście podejmować wiele różnych działań, żeby ten stres ograniczać. Aktywność fizyczna jest bardzo ważna, dlatego że sport działa dobrze nie tylko na nasze ciało, ale również na naszą psychikę. I tutaj w trakcie uprawiania sportu produkowane są endorfiny, a do tego bardziej skupiamy się na wysiłku niż na myśleniu o sytuacji stresowej. Więc tutaj ruch powoduje, że w naszym mózgu wydzielane są hormony szczęścia, poprawia się nasze zdrowie i lepiej się czujemy. A więc bardzo ważna jest taka równowaga, bo stres atakuje nas szczególnie, jeżeli jesteśmy przemęczeni, niewyspani, jeżeli jemy nieregularnie, a więc tutaj szczególnie powinniśmy o to zadbać, a więc warto zadbać o to, by w ciągu dnia znaleźć na to wszystko czas. Bardzo ważny jest też uśmiech i taki optymizm, dlaczego, że uśmiech pozwala rozluźnić nasze ciało, uwolnić je od wszelkich napięć. Nawet taki wymuszony uśmiech jest korzystny i przyczynia się do uwalniania właśnie hormonów, które są odpowiedzialne za pozytywne samopoczucie. Tutaj też powinniśmy dbać o takie drobne przyjemności, czyli wspólne wyjście gdzieś, na przykład do kina, na spacer. Tak jak powiedziałem, ważne jest to dobre odżywianie i okazuje się, że ze stresem możemy sobie w jakiś sposób radzić dzięki jedzeniu nawet pewnych produktów. Są to na przykład orzechy, cytrusy, owsianka, czarne porzeczki czy awokado. Tak jak powiedziałem, dobry sen jest bardzo ważny, bo sen obniża poziom kortyzolu w naszym organizmie, a więc gdy jesteśmy niewyspani, no to poziom tego hormonu się zwiększa i wpływa na nasze zdenerwowanie, więc też bardzo ważna jest eliminacja stresorów, tego co nas stresuje, a więc tutaj powinniśmy zastanowić się, co nas najbardziej stresuje. Można sobie też te stresory wypisać na kartce i pomyśleć, które moglibyśmy usunąć z codziennego życia oraz zastanowić się, jak to skutecznie zrobić. Na przykład, biorąc tą sytuację na wschodzie, A więc warto rozważyć jak gdyby ograniczenie tych ilości informacji, które do nas dopływają, czyli taki detoks informacyjny na pewien czas, żeby ograniczyć tą liczbę właśnie stresu. A więc możemy na wiele różnych sposobów tutaj oddziaływać na nasz organizm, aby ten stres minimalizować czy go ograniczać. Też ważne są na przykład ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia relaksacyjne. Natomiast też bardzo ważne jest negatywne myślenie. No niestety, ale my jako ludzie mamy taką tendencję do tego, żeby myśleć w sposób negatywny i te negatywne myśli nam bardzo często towarzyszą, a więc bardzo często nakręcamy się sami tymi czarnymi myślami. No i wtedy niestety, ale nasze ciało odpowiada na to stresem, a więc warto zmienić nasze nastawienie na bardziej pozytywne. Wtedy też nasze ciało będzie bardziej wyluzowane i odprężone. Warto tutaj powiedzieć o tym, że ponad 90% rzeczy, o które się martwimy, nigdy nie następuje. Biorąc pod uwagę to, nie warto się przejmować na zapas. No też tutaj ważne jest, aby zadbać o ulubioną formę relaksu, hobby, spacer, słuchanie muzyki, ale też bardzo ważne są dobre relacje z innymi ludźmi, z bliskimi, z przyjaciółmi.
Proszę Państwa, no lista jest bardzo długa tych wszystkich rzeczy, które możemy zrobić, by stres zminimalizować, ale łatwo jest powiedzieć, nieco trudniej jest zrobić. Na początek może po prostu dobrze się wyśpijmy i to już powinno chociaż troszeczkę zminimalizować stres. Bardzo dziękuję. Dr Sylwester Bębas, pedagog, terapeuta, psychoterapeuta, doradca rodziny był naszym gościem. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.
Stres, tak jak Państwo słyszeli, jest nieodłącznym elementem naszego życia. Może nas mobilizować, ale może także działać w sposób bardzo negatywny. 90%, jak Państwo słyszeli, tych rzeczy, których się boimy, się nie sprawdza. Dlatego nie ma co się nakręcać i martwić na zapas, bo tego stresu i tak mamy pod dostatkiem. Jak go niwelować? Jeżeli Państwo nie pamiętają, to raz jeszcze można nas posłuchać, wchodząc na radiokielce.pl, odnaleźć podcasty Rozmowy z terapeutą. Dziś to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i wspólnie spędzony czas. Magdalena Sitek. Do usłyszenia.